Tędy.
Witam w nowym odcinku.
Nie pamiętam.
Dzisiaj będziemy zwiedzali opuszczoną dyskotekę. Jak widzicie, dosyć ciekawą, choć to po takiej szybie zbrojonej, aczkolwiek jest pęknięta. Miejsce ciekawe. I tradycyjnie zapraszam do odwiedzenia strony Urbex Time. Link w opisie pod filmem. Kurde, miejscówka jest konkretna, ci powiem. Jeszcze z taką się nie spotkałem. Mam nadzieję, że ta szyba nie pęknie pode mną. Aczkolwiek stabilnie to wygląda wszystko. Dobra, przejdziemy w głąb tej dyskoteki. Fajnie to zrobione. Czekajcie. Jest z tego nagrania zjebać. Czekaj, bo nie chcę się twarzy wycinać później. Jak ktoś nadzieję, to zostanie. Fajne zdobienia. Te po pijaku tutaj ładnie musieli lecieć w dół. Te rewelacyjne miejsce, kurde, jak to wygląda.
Dla mnie to jest top 5, takie co widziałem.
Coś nieprawdopodobnego. Fantastyczne miejsce. Taka wyrzeźbiona czaszka. Niesamowite wykonanie, ci powiem. Naprawdę. Wszystko tak fajnie.
Tam była fontanna i spływało ze tej skały, mi się wydaje.
Kurde, zajebiste to jest. Przejdziemy za bar. Fajnie takie, kurde. Widać pełne oświetlenie na ziemi. Masakra, kurde, jaka dysko.
Tu są te nazwy tutaj.
Nie, nazwy dyskoteki nie mogę
No nie, żebyś tego nie wiesz, nie nagrał, później wiesz.
Nie. Tu jest... To miejsce jest w takim stanie zachowane. Dobrze, że nikt o nim nie wie praktycznie. To ten.
To jest to chyba.
Czekaj. Czekajcie. Okej, jak zwykle, kurwa, słoń.
To nie jest to. To jest to pomieszczenie?
Nie wiem, nie wiem.
Nie no, wątpię, że tu woda była.
Nie, ale tutaj ten podest, kurde, rewelacja, to fajnie to wygląda. Kurwa, coś niesamowitego. No, chłopie, takie... Patrzę, taka jest dziura. No, tu woda spływała. Ewidentnie.
No, z tych skał spływało, no to się zajebiście.
Ty, tu są jeszcze terraria.
No to mówiłem wam przecież. Że to są tereny.
Masakra, ty.
Co z tym terrarium było? Coś tu zgniło. Skorpion. Tam jest, nie?
Są tu zgniłe skorpiony, zgnite skorpiony.
Masakra, ty. Ale miejscowa, ty. Grubo. No w sumie najlepsza miejscówka, jaką dzisiaj robimy. Czekaj, obejdę to tak, żeby to wszystko nagrać i pokazać wam, jak to wygląda. Jest naprawdę, kurde, pomieszczenie jest pierwsza klasa.
Myślę, że nic się nie zmieniło.
Nie chcę was ujmować na tym, na filmie. Jak już wspomniałem, nie będę ciął tego filmu.
Połowa są jeszcze.
Jak będę ciął, to w jak najmniejszych ilościach.
Nie jest tylko jeden poziom.
Właśnie nie jest jeden poziom, właśnie nie jest jeden poziom. Konkretna sala. Olbrzymia. Widać bar. Widać kondygnacje wyższe. Dyskoteka jest naprawdę w zajebistym stanie. Tu można było wyjść na taras. Nie chcę pokazywać okolicy z zewnątrz z racji na zachowanie lokalizacji. Co mogę powiedzieć o tym budynku? Robi wrażenie i to robi wrażenie naprawdę pozytywne. I sam jestem zdziwiony jakością tutaj tego wykonania. Mnóstwo pracy było tutaj włożone w wykonanie tego. Słuchajcie, no to jest bar, jako tako już jest niekompletny kominek. Nie chcę tutaj schodzić, żeby nie podać, już wspomniałem o tej lokalizacji. Aczkolwiek dyskoteka jest naprawdę tak konkretna, że aż głowa mi boli, kurde. Zwróćcie uwagę na to szkło. Niżej jest kolejna kondygnacja. Bawiło się na parkiecie i można było... No w sumie jak ktoś miał, kurde, jakaś panna miała minióweczkę, to ci na dole mieli piękny widok. Przejdziemy tutaj, no trochę jaśniej. Tu kolejna taka sala pewnie VIP-owska. Mała zresztą. Obrazy na ścianach, takie namalowane. W ogóle same te drzewa w środku to już robi wrażenie. Naprawdę robi taki klimat, taki fajny, nietypowy. Przejdziemy tutaj w głąb tego. Tutaj najprawdopodobniej znajduje się kuchnia. Aczkolwiek nie, już nie jest zamknięta. Otwarta. Ale jest pusta. To więc nie skupiajmy się na kuchni, bo... No w sumie skupmy się na kuchni. Coś niesamowitego, jakie pomieszczenie. Dobra, słuchajcie, nie chcę się rozdzielać z grupą.
Krowa jest tam, na polu. Dobra, w każdym razie zejdę do piwnicy. Pokażę wam, jak to wygląda z dołu. Jest klatka schodowa, co prowadzi na dół i do góry. Pierwsze zwiedzimy dolną kondygnację. Budynek jest na takim zadupiu, że się wyrażę, że nie wiem, skąd ci ludzie tu brali. Widać jakąś starą chłodnię. Masakra. Węzeł ciepłowniczy. Wszystko było ogrzewane gazem. Widać trzy piece gazowe. Czwartego nie ma. Masakra, w jakim to jest stanie, kurde. Coś niesamowitego. Przejdziemy tutaj w głąb. Tutaj widać jakieś pomieszczenie takie gospodarcze, ale to nas nie interesuje. Ja się bardziej chcę zająć tutaj salą. Budynek jest naprawdę zachowany w takim stanie, że tu na przykład znajdujemy się teraz na dolnej kondygnacji. Przed chwilą szliśmy tutaj po tych szybach. Widać tutaj loże takie. Wielokondygnacyjna jest to w każdym razie dyskoteka. W sumie jedna z lepszych dyskotek, na których byłem, bo te, które znałem, to się tutaj nie równają nawet. Rysunki, co jeszcze ciekawe, jeszcze zachowało się nawet trochę oświetlenia na górze. No kurde, robi to wrażenie niesamowite. Lampy są pościągane, nie wiem, kto je pościągał. Kurde. No tu się mogło bawić naprawdę sporo, sporo osób. Jak już wspomniałem, no. Proszę bardzo, rureczka do tańczenia. Podświetlenie z dołu. Żyć nie umierać, nie? Przechodzimy za bar. Bar dosyć duży. Aczkolwiek pusty już jest. Patrz, jakie kraty zrobione. Wszystko nitowane, nie spawane. To jest też ciekawe. Moment, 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 moment. Przejdziemy tutaj. Masakra, jeszcze te rysunki na ścianach. Coś niesamowitego. Kurde, jaka miejscowa. Parkiet lekko niżej jest. Przepiękne, przepiękne rysunki. Coś niesamowitego. Budynek jest przeolbrzymi. Już zaczynam tracić orientację tutaj. Tutaj na przykład się kieruję w stronę skorpioneki namalowane. Tu się kieruję w stronę toalet. Wiem, że was w sumie to nie interesuje, ale no, zwróćcie uwagę, w jakim stanie one są. Dosyć, dosyć fajnym, nie?
Kurde, miałem tą miejscówkę odpuścić dzisiaj i przyjechałem tu kiedy indziej, ale nie żałuję. Nie żałuję, bo jest naprawdę miejsce, kurde, takie, że aż, kurde, chyta, kurde. Kolejne loże, węzeł prądu. I zaś krata, też wszystko kute i zakowane nitami. Tutaj się przechodzi wyżej. Zaraz tam się udamy. Tutaj można zwrócić uwagę. Tutaj zamknięte są skorpiony, które były pod podłogą. Da się otworzyć to?
A ty możesz
One już tak są martwe. Aczkolwiek no widać, że tam skorpiony leżą. Zajebiście, skorpiony. Tu sobie chodziłeś, a pod spodem znajdowały się takie miłe stworzonka. Nie, tu już specjalnie tak zrobione, żeby tego nie otworzyć. Tylko wrzucić ewentualnie coś. Aha. Tu jest było oświetlenie, sorry. Oświetlenie, spróbuję tam wpuścić kamerę. Może będzie bardziej widać. Widzicie? I to jest właśnie ten skorpion. Postaram się zrobić zbliżenie. One są martwe. W sumie nie dostały jeść przez ileś lat, no to się nie ma co dziwić. Dobra, przejdziemy w głąb budynku. Dobra, udajemy się na wyższe.
Takim
Udajemy
2 godziny się spuszczałem.
się na wyższe kondygnacje. Masakra. Co za miejscowa. No sorry, że się tak zachwycam, ale chyba sami widzicie, że no jest czym w sumie. Szatnia. Gdzie jest klatka schodowa na wyższe kondygnacje? Wszystko bezpieczniki jeszcze są. Instalacja elektryczna nie została tak rozkradziona drastycznie. Proszę, sprzęt. Sprzęt do DJ-ki.
Może jakąś latarkę?
Bramki na wejściu.
Nie wiem, ja widzę.
Dobra, czekajcie. Udajemy się klatką schodową kręconą taką. Dosyć ciekawą do góry. Fajna lina jako pochwyt. Konstrukcja metalowa, ale dosyć ładnie zrobiona. Masakra. Co za miejsce.
Tutaj będziemy mogli zobaczyć pomieszczenie z góry, jak wygląda. Zwróćcie uwagę na konstrukcję dachową. Wszędzie jest oświetlenie takie. Więźba wykorzystana do oświetlenia parkietu. A parkiet no jest sporych rozmiarów. Dobra, przejdę z boku, jeszcze wam pokażę, jak to wygląda.
Coś tam jest?
W każdym razie ta dyskoteka to chyba by puszczał w dziesiątkę. Tutaj widać balkonik. Rurkę do tańczenia. Nie będę wam tutaj tańczył. Fajnie wyglądają te szyby, po których można po prostu chodzić. I widać wszystko na dole. Tutaj rureczka. Elegancko. Kurde, co za miejscówka. Dobra, muszę zrobić kilka fotek. Wznawiam nagrywanie, bo miałem aparat ustawiony w innym trybie. I chcę po prostu mieć nagranie zrobione dosyć fajnie. I mam nadzieję, że po prostu ta ostrość w tej kamerze, aparacie nie będzie jakaś drastyczna. Aha, to jest klatka schodowa. Przejdziemy tutaj na pomieszczenia biurowe. Najprawdopodobniej zarządzanie całą tą dyskoteką. Łazienka. W sumie nie ma tutaj nic ciekawego, jeżeli chodzi o fajny kolor lampy, nie? Tutaj pomieszczenia póki co widzę, że są puste. A więc nie ma co tutaj nagrywać. Aha, tutaj weszli. No ta sala jest na bank. Godna uwagi. Kilka fotek muszę walnąć. Jeszcze widać szatnię pracowników. Nie jest jakaś duża, czyli można byłoby wnioskować, że mało osób tu pracowało, bądź mało się przebierało. Brodzik. Kurde, masakra. Przecież ta miejscówka jest, chłopie, ona jest więcej niż dojebana.
Tak. A tą kratką chyba nie szliśmy, to nie wyjdziemy w to samo miejsce.
No właśnie podejrzewam, że nie. Nie, oczywiście, że nie. Aczkolwiek nie, nie wiedziemy. Patrz, kolejne akwarium.
Dobrze, tutaj też widzę, jest potwierane, ale chuja jest.
Kolejne akwarium. Tutaj coś zdechło, widzisz? Jakaś myszka. Nie wiem czym się...
Imprezki. Jak się tutaj bawiło towarzystwo. Nie będę wam pokazywał zdjęć, publikował. Trochę sprzętu jeszcze tutaj zachowało. O właśnie, to jest ta szyba, co mówię, że z biura mieli widok na parkiet. Co się dzieje? Ty, patrz, jaki to jest materac, chłopie. To jest materac? No, proszę, ty. Aha, ty, patrz, to jest jakieś takie twarde. Takie do ćwiczeń bardziej, taka mata, nie? Tutaj widać konstrukcję dachową, ale nie będziemy zjeżdżali kamerą na otoczenie, bo
Bo akcja lokalizacja.
nie będziemy zdradzać po prostu lokalizacji. To nic. Dyskotekę żeśmy zobaczyli. Z tego miejsca się będę z wami żegnał i do następnego. Na razie.
Powiem ci, że